Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Rzepińskie Jeziora, jedenastego sierpień dwa tysiące trzynastego. Dzisiaj kilka słów mm, o umiejętnym podnoszeniu poprzeczki. Jesteśmy po wspaniałym szkoleniu, przewspaniałym szkoleniu. Pierwsza z trzech części szkolenia, które się odbyło wczoraj, była znakomita, naprawdę znakomita. Nie jestem w stanie tutaj streszczać niczego, ani opowiadać, bo to nie ma sensu. Będziemy to wszystko z czasem wdrażać w życie, będziemy robić na pewno fantastyczne rzeczy, będzie się wiele, wiele działo znakomitego, wspaniałego w naszym biznesie z Morindo. Chciałem powiedzieć kilka słów właśnie o umiejętnym podnoszeniu poprzeczki. Chcemy wzrastać, wszyscy chcemy osiągać więcej, chcemy sukcesu, chcemy stawać się lepsi. Do tego wszystkiego potrzebujemy, żeby poprzeczka, ta poprzeczka naszych celów, naszych możliwości dzisiaj określanych, ciągle wędrowała wyżej. I tą poprzeczkę trzeba umiejętnie podnosić. I tak naprawdę potrzebujemy wzajemnie sobie tą poprzeczkę podnosić. Podnosić umiejętnie. Jeżeli będziemy podnosić sobie ją umiejętnie, będziemy stawać się lepszymi ludźmi, będziemy stawać się lepszymi konsultantami, będziemy stawać się skuteczniejsi, będziemy lepiej działać, będziemy kimś, za kim będzie podążało wielu ludzi. Wielu ludzi z różnych organizacji, z różnych biznesów, z różnych firm będzie chciało z nami być, jeżeli będziemy wzajemnie, umiejętnie podnosić sobie poprzeczkę. Tego potrzebujemy. W różnych mm, obszarach ta poprzeczka potrzebuje być podnoszona. Absolutnie w różnych, ale potrzebuje być podnoszona umiejętnie, prawda? Nikt nigdy nikogo nie mm, zmotywuje, nikt nigdy nikogo nie nauczy tak naprawdę mm, w pełni, jeżeli będzie to robił nieumiejętnie, niemądrze, jeżeli to nie będzie, mm, nie będzie jakiejś odpowiedniej metodologii w tym wszystkim. W każdym bądź razie tak to wygląda. Jesteśmy liderami, chcemy być wielkimi liderami, a nie chcemy być jakimiś zwykłymi menadżerami, którzy widzą ludzi tacy, jacy są, zamiast widzieć ich takimi, jakimi mogą być, jakimi będą. Na tym szkoleniu Ryszard i Piotr, Piotr mieli wiele przeciekawych cytatów. Jeden z tych cytatów właśnie to był cytat z wspaniałego, nieodżałowanego Jima Rohna, przewspaniałego motywatora. I właśnie o tym mówił, o tym, jak menedżerowie postrzegają ludzi, a jak postrzegają liderzy. I to wzajemne podnoszenie poprzeczki, myślę, że właśnie na tym polega, bo podnosząc poprzeczkę, czy podnosić poprzeczkę, wzajemnie potrzebujemy poprzez widzenie ludzi lepszymi. To rozumiem w tym podnoszeniu poprzeczki. Nie rozumiem na pewno tego, żeby komuś wytykać totalnie błędy i tylko na tym się skupiać, bo to nie o to chodzi przecież. Podnoszenie poprzeczki zawsze rozumiem jako widzenie sprawy takiej, jaką mogą, jaka może być i jaką będzie ta sprawa. Widzenie człowieka takim, jakim może on być i jakim będzie, jakim się stanie. I wtedy ta przestrzeń między tym, kim na dzień dzisiejszy on myśli, je, że jest, a tym, a, a tym, w jaki sposób my go widzimy i mówimy mu o tym, tą przestrzeń on wypełnia. On sam sobie tą poprzeczkę podnosi. On sam mm, mm, poprzez to mm, wykonuje ten skok przez tą poprzeczkę. On sam chce sprostać temu, bo po prostu zaczyna w to wierzyć, że może, że potrafi, że da radę. Podnośmy sobie wzajemnie poprzeczkę. Umiejętnie tą poprzeczkę podnośmy, widząc siebie lepszymi, widząc siebie takimi, jakimi możemy być, jakimi będziemy. Na tym między innymi to wszystko polega. Jest dlatego wspaniałe. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Hej!